W tarczach diamentowych KINCZYK Turbo Special z linii premium zastosowano ciągły segment turbo o niewielkiej grubości i stalowy korpus odporny na odkształcenia. Narzędzia te mają bardzo szerokie spektrum zastosowań i przeznaczone są do użycia w szlifierkach kątowych, przecinarkach i piłach stołowych. Tarcza diamentowa KINCZYK Turbo Special efektywnie wycięła w twardym klinkierze bruzdę o wymiarach dwieście czterdzieści pięć na dwadzieścia osiem milimetrów. Testowana tarcza bardzo wydajnie tnie też trudno obrabialne elementy żelbetonowe. Tarcza KINCZYK Turbo Special doskonale sprawdza się również podczas obróbki bardzo twardych materiałów ceramicznych. Naszym zdaniem tarcza diamentowa KINCZYK Turbo Special znacznie ekonomizuje cięcie bardzo szerokiej gamy materiałów. Jej znakami rozpoznawczymi są bardzo duża szybkość pracy i uniwersalność materiałowa.